Cześć droniarze, ja jestem Łukasz i jak zawsze witam Was na kanale Drono Strefa. W dzisiejszym odcinku lista trzech rzeczy, które musisz zrobić po zakupie drona, albo jak go dostaniesz. Zapraszam. Okres świąteczny to jest zawsze czas wzmożonych pytań do mnie o to, co powinienem zrobić po zakupie drona, albo co powinienem zrobić przed zakupem drona, co mogę zrobić oczekując na przesyłkę i tak dalej, i tak dalej. Tych pytań jest dużo, dlatego dzisiaj zebrałem w listę, które zaraz Wam przedstawię. A jeżeli jeszcze nie zamówiłeś swojego drona, no to mam sklep internetowy, link do tego sklepu jest w opisie tego filmu, no i tam też jest kod rabatowy, z którym masz jak zawsze ceny specjalne. Także takich pytań ostatnio dostaję multum i dlatego postanowiłem przygotować dla Was ten film z takimi trzema najważniejszymi rzeczami, które każdy powinien zrobić, gdy kupuje albo dostaje swojego pierwszego drona. Także zaczynamy. Numer 1. I chyba najważniejszy, żeby latać w ogóle legalnie i żeby być na czasie z tym, co się dzieje i co jest nam potrzebne do tego latania amatorskiego, czyli kupujemy na przykład Mini 2, albo dostajemy Mini SE, albo Mini 1, albo Mavica Air 2S, czy jakiegoś innego drona, którego możemy bez problemu zakupić jako konsument. I najpierw co musimy zrobić? Najpierw musimy wejść na stronę drony.ulc.gov.pl i tam wybieramy zakładkę Zarejestruj się, czyli rejestrujemy siebie jako operator i jako pilot, no bo jesteśmy osobą prywatną. I przechodzimy szkolenie na A1 i A3. To szkolenie jest darmowe, mamy prezentację, wszystko jest wyjaśnione łopatologicznie, czyli w zimny, zimowy wieczór siadamy sobie z herbatą pod kocem, bierzemy laptopa albo tablet czy telefon, przechodzimy sobie tą całą prezentację, tam wszystko jest wyjaśnione od A do Z, jak latać legalnie, co trzeba robić, czego nie trzeba robić, czego nie wolno i tak dalej. I tam wtedy po przejściu tej prezentacji mamy kilka pytań weryfikujących to, co zrozumieliśmy i potem otrzymujemy uprawnienia A1 i A3, czyli wtedy możemy sobie latać legalnie i bezpiecznie, hobbystycznie, amatorsko, czy jak tam potrzebujemy. Oczywiście to szkolenie i test jest darmowe, do testu możemy podchodzić nieskończoną ilość razy, to się nie zmieniło od początku i tam też uzyskujemy najświeższe informacje na temat tego, jak latać legalnie zgodnie z przepisami. Ja robiłem też pod koniec tamtego roku serię o zmianach w przepisach dronowych. Link do tej serii macie tutaj gdzieś w karcie, wam wyskoczy cała playlista. Kolejna ważna rzecz, dość oczywista, o której dużo ludzi zapomina, to jest to, żeby przeczytać sobie instrukcję obsługi, która jest dołączona do drona. Wszystkie drony od DJI, które są kupowane u mnie w sklepie, dostają w zestawie instrukcję po polsku. Jeżeli takiej instrukcji nie dostałeś, napisz do mnie, na pewno podeślę tobie ją w języku polskim w PDF-ie, żebyś na pewno mógł wiedzieć co i jak. Ja wiem, że prawdziwy mężczyzna nie czyta instrukcji, ale w tym przypadku warto się z nią zapoznać, żeby nie rozwalić od razu swojej drogiej zabawki i żeby później też nie zadawać podstawowych pytań, które są naprawdę w tej instrukcji obsługi, jak naładować baterię, dlaczego one się nie ładują w hubie wszystkie naraz, tylko po kolei i tak dalej, i tak dalej. Dzięki temu będziesz wiedział, co twój sprzęt posiada i też to, co twój sprzęt próbuje tobie zakomunikować różnymi lampkami, miganiem i tak dalej, i tak dalej. Trzecia i ostatnia najważniejsza rzecz według mnie to jest to, że gdy dostajesz swojego pierwszego drona, nawet jeżeli to jest Mini 2, Mini SE, czy coś, nie wiem, kupione, używanego za 1000 zł, to najpierw jeżeli masz tego drona i to jest twój pierwszy kontakt z dronem, idź, uruchom go na otwartej przestrzeni, z dala od wszelakich przeszkód. Dlaczego? Ano dlatego, że już wiele razy widziałem, że dużo osób dostaje drona, ładuje baterię i uruchamia go w pomieszczeniu. Jest to błąd. Dlaczego? No bo można łatwo go uszkodzić na przykład o szafkę. A dlaczego łatwo można go uszkodzić, mimo że on tam się pozycjonuje różnymi czujnikami, systemami wizyjnymi? Otóż z dwóch powodów. Po pierwsze, jeżeli jest to twój pierwszy dron, to mogłeś ustawić odwrotnie sterowanie drążkami, nie tak jak wszyscy mają, większość ludzi pokazuje na YouTubie, że ma z lewej strony góra, dół, lewo, prawo, obrót, to możesz go przez przypadek ustawić w odwrotnym modzie, czyli w modzie chyba 3 to się tak nazywa, i wtedy będziesz miał sterowanie odwrotnie, czyli po prawej stronie będziesz miał górę, dół i wtedy jak na przykład, nie wiem, będziesz się wzorował na różnych tutorialach, które obejrzałeś w internecie i będziesz chciał nim polecić góra-dół, to możesz na przykład wywalić nim w szafkę i od razu masz problem gotowy, czyli dostajesz drona na Boże Narodzenie, uruchamiasz go i od razu jest do naprawy. I to jeszcze z twojej winy na dodatek. Także najlepiej jest wziąć go na otwartą przestrzeń i wtedy spróbować sobie, jak on się zachowuje, który drążek za co odpowiada, wyczuć tego drona i tak dalej. Na chojrakowanie przyjdzie czas później, żeby latać w pomieszczeniach. I kolejna sprawa, dlaczego nie uruchamiać tego drona od razu po rozpakowaniu, nawet jeżeli jesteś doświadczony w mieszkaniu, czy też w pomieszczeniu, czy też, nie wiem, w domu, to to, że nigdy nie jesteś pewien do końca, czy zerwałeś wszystkie folijki. Czasami jakaś folijka przysłoni nam czujnik wizyjny, czasami też się może zdarzyć, że jest rozkalibrowany kompas, rozkalibrowane IMU i wtedy ten dron na przykład po wystartowaniu może zacząć zataczać jakieś dziwne kręgi, no i nie będziesz mógł nad tym zapanować i go no nie złapiesz tak w rękę. No może go złapiesz, ale możesz sobie pociąć rękę. No i wtedy ten dron, jeżeli będzie taki rozkalibrowany, to może się zdarzyć tak, że przywali też w jakąś szafkę, ścianę, no i też od razu masz problem gotowy, sprzęt za kilka tysięcy może od razu iść do naprawy. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o listę trzech rzeczy najważniejszych moim zdaniem po zakupie drona. Mam nadzieję, że to było dla Ciebie pomocne. Jeżeli tak, no to zostaw łapkę w górę. Ja jeszcze raz przypominam o moim sklepie internetowym www.dronostrefa.pl. Tam z kodem rabatowym, który jest w opisie tego filmu, macie jak zawsze ceny specjalne. A jeżeli nie subskrybujesz tego kanału, no to zostaw subskrypcję, aby nie minął Ciebie kolejny materiał. Z mojej strony to tyle. Dzięki, do zobaczenia. Cześć!